Zaczynam mówić o granicach ludzkich możliwości, to przeważnie zaczynam od dwóch anegdot. Pierwsza anegdota jest następująca. Zapytano pewnego lekarza sportowego z Republiki Południowej Afryki. Ten szczegół nie ma może większego znaczenia, ale oryginał tej anegdoty właśnie idzie w kierunku Republiki Południowej Afryki. Zapytano go mianowicie, czy sądzi, kiedy zostaną takie granice ludzkich możliwości osiągnięte. No i on odpowiedział na to, że granice ludzkich możliwości już dawno zostały przekroczone. Stąd moja dopowiedź, wszystkie rekordy, które w tej chwili notujemy, w tych dyscyplinach, gdzie rekordy się notuje, to już są granice nieludzkich możliwości. Jest tylko pytanie, w którym momencie te ludzkie możliwości przekroczyliśmy i w jaki sposób one zostały przekroczone, a skoro zmierzamy w kierunku nieludzkich możliwości, to w ogóle dokąd zmierza współczesny sport? A druga anegdota to jest pytanie, które z kolei złożono pewnemu trenerowi rumuńskiemu. Pytanie brzmiało następująco: dlaczego jest tak, że rekordy świata kobiet zbliżają się coraz bardziej do rekordów świata mężczyzn? Odpowiedź z jego strony udzielona dobre 20 lat temu była następująca. Z kobiety zawsze można zrobić mężczyznę, a z mężczyzny już niczego więcej w sensie fizycznym nie da się zrobić. Ale proszę się nie obrażać, zwracam się do pań, dlatego że ta odpowiedź została udzielona 20 lat temu, a dzisiaj już wiemy, że są możliwości modyfikacji genetycznej mężczyzn również i pewnie te rekordy świata mężczyzn też będą rosły.